Dzień dobry, nazywam się Michał Koszla, jestem doktorem nauk medycznych i doktorem nauk o zdrowiu. Od dwudziestu dwóch lat zajmuję się terapią zaburzeń dna miednicy, zwaną również terapią uroginekologiczną. Dzisiejsze nagranie chciałbym poświęcić wszystkim tym osobom, którzy, które borykają się z bardzo krępującymi problemami, takimi jak nietrzymanie moczu, stolca, gazów, bardzo często zaburzenia współżycia. Czasami to są problemy jeszcze bardziej dziwne, enigmatyczne dla pacjentów, czyli takie, że bolą, e, okolice intymne, bolą jądra, prącie, łechtaczka, wargi sromowe. Nie wiadomo, dokąd się zgłosić, do jakiego specjalisty należy się udać. Ja ze swojej strony, z fizjoterapii, mogę w wielu takich kwestiach pomóc, ale najpierw, e, chciałbym przybliżyć, czym tak naprawdę ta fizjoterapia tych zaburzeń dna miednicy jest. Okazuje się, że pacjenci, którzy trafiają do mnie gab-, do gabinetu, bardzo często spodziewają się tego, że będą mogli tutaj sobie poćwiczyć, że dostaną jakieś ćwiczenia, które uwolnią ich z tych zaburzeń. Tymczasem nie są to tylko ćwiczenia. Fizjoterapia zaburzeń dna miednicy jest czymś znacznie więcej. Ostatnio zaczęło się mówić, że może to jest taka fizjoterapia uroginekologiczna. Faktycznie uroginekologia zajmuje się tematami związanymi z pochwą czy z cewką moczową, ale myślę, że tak jak autorzy, którzy w latach dziewięćdziesiątych, czyli panowie Wall Delancey, napisali, że specjalizacja w medycynie jest tak naprawdę zagrożeniem w terapii, w skuteczności terapii zaburzeń dna miednicy, mają wiele racji. Otóż jeżeli mamy nietrzymanie moczu, zgłosilibyśmy się najchętniej do urologa. Jeśli mamy problemy związane z pochwą, czyli takie jak ból, czy ból współżycia, czy jakieś pieczenia, to zgłosimy się do ginekologa. Ale co zrobić wtedy, kiedy jednocześnie mamy zaparcia, mamy jednocześnie nietrzymanie moczu, jednocześnie jakieś zaburzenia współżycia? Wtedy możemy utkwić w takim świecie wielu specjalizacji. Zgłosimy się jednocześnie i do ginekologa, za chwilę do urologa, do proktologa, do seksuologa, do uroginekologa i każdy z nich będzie, będzie nam pomagał w jakiejś części, w jakiejś tylko części zaburzeń. Więc sam charakter tej terapii, sam charakter leczenia jest oczywiście zespołowy. Bardzo często tą osobą, która spina tą terapię, jest fizjoterapeuta, dlatego że my możemy poświęcić pacjentowi znacznie więcej czasu, zebrać dokładny wywiad i zasugerować, który specjalista może być jeszcze nam potrzebny, który specjalista może pomóc wesprzeć naszą terapię. Dlaczego akurat fizjoterapeuta jest taką osobą, która może być osobą spinającą?
Otóż jeśli spojrzymy na układ moczowy, na układ płciowy czy na układ pokarmowy, to one wszystkie y, przebiegają obok siebie, ale wzdłuż tychże układów przebiega jeden długi mięsień. Ten jeden długi mięsień nazywa się mięśniem łonowo-guzicznym. Teraz wyobraźmy sobie, że ten jeden mięsień, o którym wspomnieliśmy, zaczyna być bolesny. Wówczas może być tak, że pacjent zaczyna mieć problemy z oddaniem moczu, z oddaniem stolca i ze współżyciem. Okazuje się zatem, że może być tak, że pacjent będzie miał problemy natury ginekologicznej, urologicznej, proktologicznej, ale przyczyna tkwi w jednej i tej samej strukturze, która jest strukturą mięśniową. Mięśniami z gruntu zajmują się fizjoterapeuci. A więc jeżeli mamy taką sytuację, że jest jeden mięsień, który otacza ujście wielu układów, to może być tak, że kilka układów zaczyna nie pracować właściwie w tym samym momencie. Pacjentom, którzy mają takie intymne problemy, często towarzyszy lęk. Jestem przekonany, że ten lęk związany jest z tym, że nie do końca rozumieją, co tak naprawdę stało się z ich ciałem, dlaczego powstał taki, a nie inny problem, gdzie on się zaczął, z czym jest związany i jak się go pozbyć. Myślę, że zrozumienie samych mechanizmów znacznie pozwoli uspokoić lęk. Z jednej strony taki problem, który występuje, może być związany z, czysto z naturą fizjoterapeutyczną, a więc z problemami związanymi z mięśniami na miednicy, z więzadłami, z powięziami. Niestety nie jest tak, że taki problem tylko dotyczy się mięśni. Możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że pacjent ma na przykład jakieś złe nawyki, na przykład źle oddaje mocz. I wtedy jest taka sytuacja, że każde oddanie moczu powoduje spięcie w obrębie dna miednicy. A więc tutaj wymaga jest taka, wymagana jest taka terapia behawioralna, taka terapia związana z nawykami. Z drugiej strony może być tak, że pacjent ma zaburzenia hormonalne. Jeśli spojrzymy na co dzieje się z kobietami w okresie menopauzy, mają wiele różnych problemów, w tym problemy z zaburzeniami dna miednicy. Oprócz tego nietrzymanie moczu czy zaburzenia seksualne mogą tyczyć się również pacjentów, którzy mają zaburzenia neurologiczne, zarówno zaburzenia ośrodkowego układu nerwowego, obwodowego układu nerwowego. A więc jeśli pacjent przeszedł udar mózgu, jeśli choruje na stwardnienie rozsiane, również może mieć problemy z zaburzeniem dna miednicy. Podobnie jak pacjent, który całe życie trenował sporty, zwłaszcza sporty wyczynowe. Jeżeli trenował crossfit, bardzo duże obciążenia narządu ruchu, obciążenia dna miednicy, wówczas może być również problem natury ortopedycznej.
Nierzadko może być również tak, że zaburzenia dna miednicy związane są z zaburzeniami elektrolitowymi. Wówczas jest to problem natury dietetycznej albo natury internistycznej. Ostatnio pojawiły się również takie badania, które wskazują na zależność zaburzeń dna miednicy i niedoboru witaminy D. Mało tego, suplementacja witaminy D bardzo często zmniejsza nasilenie tych objawów. Może zdarzyć się tak, że pacjent przebudza się w nocy, aby oddać mocz, dlatego że przyjmuje leki na nadciśnienie, leki diuretyczne. Są oczywiście inne leki, które leczą nadciśnienie, ale wśród nich są takie, które powodują częste oddawanie moczu. Zdarzało się również w mojej praktyce tak, że niektórzy pacjenci cierpieli na zaburzenia dna miednicy bardzo silne, bardzo przykre, nasilające się z każdym tygodniem, dlatego że mieli choroby pasożytnicze.